Przewodnictwa na dzisiejszej konferencji. Jestem przygotowana tak trochę z marszu wobec dzisiejszego es em es-a, że pani przewodniczącej nie będzie, ale mam nadzieję, że jestem w takim gronie, że poradzimy sobie tutaj doskonale, żeby to spotkanie dwudniowe poprowadzić. Cieszę się, cieszę się ogromnie z tego, że do tej konferencji doszło, że spotykamy się w Lublinie, panie, panie prezesie, że mamy temat taki, na który czekamy. Czekamy na takie trochę gruntowne rozwiązanie tego tematu, bo oczywiście dzisiaj dywersyfikacja dochodów, szukanie nowych źródeł pozyskiwania środków finansowych to temat, który jest tematem bardzo bliskim dla rolnika. Widzimy, co się dzieje ostatnio na tle tych zdarzeń gospodarczych w kraju. Jest embargo, akurat ja jestem z województwa podlaskiego, gdzie mamy jeszcze afrykański pomór świń i tam stawiamy jak gdyby te kroki rozwiązania tego tematu. Stąd przy całej tej problematyce dotyczącej produkcji rolniczej i bardzo postrzegana jest dywersyfikacja dochodów, czyli pozyskiwanie jak gdyby tych dochodów ze sprzedaży bezpośredniej. Od czasu do czasu słyszymy, że jedno czy drugie ugrupowanie chce zmierzyć się, czy też wysuwa nowe propozycje rozwiązań tego tematu. Na forum Krajowej Rady Izb Rolniczych też niejednokrotnie dyskutowaliśmy i może przyjdzie nam rzeczywiście zmierzyć się z takim programem, który nie będzie tylko dla poklasku jak gdyby tematem, tylko taki, który rzeczywiście przełoży się na to, żeby temu tematowi, z tym tematem zainteresować się bardziej szczegółowo. I myślę, że ten temat będzie właśnie bardzo przewijał się dzisiaj podczas naszego spotkania. Chcemy poznać trochę stan prawny na dzisiaj, jaki jest, jakie są też nowe oczekiwania i jakie też są nowe propozycje rozwiązania tego tematu. Zanim byśmy przeszli jednak do te, tych już merytorycznych rzeczy, to chcę przypomnieć, że na prezydium Krajowej Rady Kobiet spotkaliśmy się z Kongresem Kobiet. Z organizacją, która no, na przestrzeni ostatnich lat wyrosła prawie jak grzyby po deszczu. Pamiętamy te wielkie o, Jak to bym określiła, taki wielki skok kobiet do, na Pałac Kultury. To właśnie tam były kobiety i rzeczywiście było ich bardzo dużo. Ja swego czasu dwa lata temu chyba byłam na tym kongresie i nie mogłam naprawdę zadziwić się, że no, takie było pospolite ruszenie, nie powiem bab, tylko kobiet. I tutaj muszę tylko pogratulować oczywiście jak gdyby całej tej organizacji Kongresu Kobiet. My oczywiście tworzymy taką namiastkę przy Krajowej Radzie Izb Rolniczych. Zawsze mówiliśmy, że, że jesteśmy w strukturach izb rolniczych, jesteśmy ciałem doradczym, ale chcemy również, żeby o nas było też głośno. Próbujemy tego. Myślę, że z biegiem czasu też będziemy mieć pewne doświadczenia, ale musimy też środowisko kobiet bardziej zainteresować. I nie ukrywam, że trzydziestego maja, taki jest termin planowanych wyborów, ta trzydziestego pierwszego maja, tam oczywiście na listach będzie nas znacznie więcej, żebyśmy mogli nawet wybierać te komisje kobiet na bazie walnego zgromadzenia, bo dzisiaj w niektórych izbach jest to też no, problem. Zebrać komisję to znaczy, że musi nas tam trochę być.